Nowenna do Matki Bożej Bolesnej, dzień siódmy, za osoby porzucone. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Z Ewangelii według świętego Jana. Ból samotności. Jak często nasze życie splata z sobą smutek i radość, ból i nadzieję. Pod krzyżem, gdzie umiera Bóg, człowiek otrzymuje przeogromne skarby. Bóg nie tylko, że się nie mści na ludziach, którzy powiesili go na drzewie hańby, ale jeszcze w swojej miłości daje nam swoją matkę, aby się nami opiekowała. Bóg przekracza granice, zawsze daje nam więcej niż prosimy. W chwili granicznej, w momencie śmierci, jeszcze o nas pamięta, jeszcze się o nas troszczy, bo nie chce, byśmy byli sami. Źle człowiekowi być samemu. Nawet nasz Bóg jest w trzech osobach. Polecajmy naszej Matce tych, którzy zdaje się, iż opuścili ich wszyscy ludzie. Polecajmy osoby porzucone, porzucone żony, porzuconych mężów, porzucone dzieci. Polecajmy kapłanów, którzy nie znajdują zrozumienia dla swego posłannictwa, dla swojej pasji, nawet wśród współbraci i przełożonych. Prośmy o siłę dla tych, którzy świadomie wybrali drogę samotności. Niech ich serce będzie wypełnione miłością i chęcią służenia innym. Niech z radością i oddaniem dzielą się sobą z potrzebującymi. A za przyczyną Matki Bożej Bolesnej proszę o wysłuchanie prośby, którą w tej nowennie zanoszę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.